Cześć, mam na imię Oskar. Obecnie znajdujemy się przy Teatrze imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie. Droga stąd do naszej szkoły jest już naprawdę szybka i krótka. Zapraszam. Obecnie kierujemy się do sekretariatu oraz gabinetu pana dyrektora. Sekretariat znajduje się po lewej stronie. Oprócz sekretariatu znajduje się tutaj również gabinet pana dyrektora.
Dzień dobry. Pragnę zaprosić Was do obejrzenia krótkiego filmu prezentującego naszą ofertę. Zespół Szkół Budowlanych jest szkołą zawodową przygotowującą przyszłych pracowników dla szeroko pojętej branży budowlanej. Zapraszam do nas.
A teraz przedstawimy Wam kierunki kształcenia w naszej szkole oraz dostępne kursy.
Profil technik budownictwa to kierunek, na którym nabywamy wiedzę z zakresu budownictwa ogólnego. Dodatkowo poznajemy wiadomości na temat materiałów, sprzętu oraz robót budowlanych.
Ponadto nabytą wiedzę utrwalamy podczas praktyk zawodowych w bogato wyposażonych warsztatach szkolnych.
Bardzo doceniam pracę, jaką wkłada nasza szkoła w rozwój każdego ucznia. Dzięki zapleczu, jakie zostało przygotowane przez dyrekcję, nauczyłem się bardzo dużo. Od murowania po malowanie. Nauczyłem się dużo rzeczy związanych zarówno z praktyką, jak i z teorią.
W czasie zajęć mamy możliwość wykonywania nowoczesnym sprzętem pomiarów na terenie szkoły oraz w parku. Nasza szkoła posiada również salę przeznaczoną do opracowywania wyników oraz rysowania map odręcznie oraz w programach.
Podczas nauki w naszej szkole mamy możliwość odbycia praktyk oraz odpłatnych staży w firmach geodezyjnych. Po zdobyciu tytułu technika geodety mamy możliwość dalszego rozwijania się w zawodzie.
Kierunek technik monter sieci instalacji sanitarnych w naszej szkole nauczy Cię montowania instalacji ciepłej i zimnej wody, kanalizacji, centralnego ogrzewania, armatury i wyposażenia kuchni i łazienek. Przygotowanie do egzaminu ma miejsce na praktykach zawodowych w szkole lub w warsztatach szkolnych na ulicy Siewnej oraz Fatimskiej w Tarnowie.
Na praktykach możemy dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych rzeczy. Między innymi jak działa pompa ciepła, możemy się nauczyć konstruować obwody elektryczne oraz wielu innych rzeczy na temat prądu i hydrauliki.
Nasz poligon energooszczędności przy ulicy Siewnej jest bardzo nowoczesnym budynkiem. Współpracujemy m.in. z Bruk-Betem, mamy wiele różnych kontraktów i współprac. Dzięki dofinansowaniu z Unii mamy bardzo nowoczesny sprzęt i fajne możliwości rozwoju. Dlatego bardzo gorąco polecam.
Nasza szkoła organizuje kształcenie praktyczne dla wszystkich uczniów klas techników i szkoły branżowej. To kształcenie odbywa się najczęściej w naszych pracowniach. Tych pracowni na chwilę obecną mamy 8. Każda z nich jest bogato wyposażona w odpowiednie środki dydaktyczne. Mam tutaj na myśli wysokiej jakości sprzęt, narzędzia, materiały budowlane, maszyny, urządzenia, dzięki którym jesteśmy w stanie szkolić na bardzo wysokim poziomie w praktycznie wszystkich zawodach branży budowlanej. Dlatego też każdy uczeń podejmujący naukę w naszej szkole ma możliwość i szansę uzyskania takiego wykształcenia, które będzie zgodne z jego możliwościami, predyspozycjami, planami zawodowymi i w przyszłości może to wykształcenie przełożyć na planowanie swojej przyszłości i kariery zawodowej.
Oddajemy krew, ratujemy życie. Zawsze pomagamy, zawsze damy radę. Kto jak nie my. Pomagamy!
Zapraszamy do naszej szkoły!